Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na dobry początek słowo o sponsorze. Restauracja i hotel Magnolia w Malinowie oferuje przyjęcia, bankiety, wesela, chrzciny i urodziny. Wszystko według gustu klienta. Magnolia oddalona jest od Działdowa zaledwie o trzy kilometry. Numer telefonu pięćset pięć dwieście dziewięćdziesiąt siedem dwieście sześćdziesiąt osiem. Zapraszamy. Informacje sportowe rozpoczynamy od piłki nożnej. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo zremisowała z Konkordią Elbląg cztery do czterech. Bramki dla Polonii zdobyli Dominik Lemanek trzy i Kacper Ciesielski jedną. To był bardzo dramatyczny mecz. Polonia prowadziła cały czas, by ostatecznie zremisować. To pozwala naszej drużynie walczyć w dwumeczu w barażach o utrzymanie w czwartej lidze z Polonią Pasłęk. W lidze okręgowej Delfin Rybno wygrał w Nidzicy ze Startem dwa do jednego. Gole dla Rybna strzelili Patryk Rozentalski i Arkadiusz Konicz. Z pracy z zespołem Delfina zrezygnował po dziesięciu latach trener Radosław Wasielewski. W klasie A Iskra Narzym wygrała z Jordanem Kazanice trzy do jednego. Gole dla Iskry zdobyli Dawid Arczewski dwa i Szymon Gęsicki jednego. Arczewski nie wykorzystał rzutu karnego. Iskra Narzym uplasowała się w pierw-, na pierwszym miejscu w tabeli i uzyskała awans do Ligi Okręgowej. M K S Działdowo wygrał w Kozłowie dwa do zera po golach Franciszka Brzezińskiego i Piotra Dunajskiego. M K S zajął czwarte miejsce w tabeli. Wel Lidzbark wygrał w Ząbrowie z Osą cztery do jednego. Gole dla Welu zdobyli Kacper Wiśniewski dwa, Jakub Szymański i Mateusz Napiórkowski po jednym. Drużyna juniorów młodszych M K S-u Działdowo uplasowała się w swojej grupie na wysokiej drugiej pozycji w tabeli. W ostatnim meczu nasza młoda drużyna prowadzona przez Jerzego Schmidta pokonała na własnym boisku Olimpię Elbląg dwa do jednego. Dwa gole strzelił Kacper Szostek. Puchar Grunwaldu dla Jankesów. We wtorek, czternastego czerwca, na boisku baseballowym w Działdowie odbyła się dziewiąta już edycja Pucharu Grunwaldu. Bardzo dobrze wypadli Jankesi Działdowo, zajmując pierwsze miejsce. W pierwszym meczu działdowska drużyna pokonała Zajączkowo siedemnaście do ośmiu, w drugim uległa drużynie z Miłomłyna sześć do ośmiu, ale ostatecznie zajęła w turnieju pierwsze miejsce małymi punktami. Kolejny piknik olimpijski w Działdowie. W piątek dziesiątego czerwca w hali S P dwa Działdowo, noszącej imię polskich olimpijczyków, odbył się ósmy mini piknik olimpijski, którego organizatorem był Klub Olimpijczyka, dyrekcja i nauczyciele oraz uczniowie tej szkoły. Olimpijczyków reprezentowali mistrz olimpijski w siatkówce Zbigniew Lubiejewski i dwukrotny brązowy medalista w szermierce Marian Sypniewski.
W ciągu ośmiu lat na zaproszenie Zdzisława Ziółkowskiego odwiedziło Działdowo około trzydziestu medalistów olimpijskich. W najbliższą sobotę dwudziestego piątego czerwca o godzinie szesnastej na Działdowskim Stadionie rozegrany zostanie mecz piłki nożnej pomiędzy Startem Kombet Działdowo i M K S-em Działdowo. Warto przypomnieć, że dziesięć lat temu zespół Startu Kombet wywalczył awans do drugiej ligi i z tej okazji rozegrany będzie ten mecz. Zapraszamy na Działdowski Stadion. Przypominamy także, że w najbliższą niedzielę o godzinie czternastej rozpoczną się zawody w powożeniu zaprzęgami na terenach sportowych w Malinowie za Leśniczówką. Organizatorem jest stajnia Malinowo Jerzego Grzeli. Powracamy raz jeszcze do piłki nożnej. W niedzielę dziewiętnastego czerwca w miejscowości Koszelewy, gmina Rybno, rozegrano turniej piłkarski z udziałem dwunastu zespołów. Drużyny walczyły o puchar prezesa klubu sportowego Delfin Rybno Jana Rozentalskiego. Najpierw grano w grupach, a później ćwierćfinały, półfinały i finał. Pierwsza czwórka turnieju. Pranie Tapicerki Cieszyński, Czarne Bociany, Sołectwo Dębień i Młode Wilki. Najlepszym strzelcem został Bazyli Jabłonowski, najlepszym bramkarzem Damian Kościński, a najlepszym zawodnikiem Arkadiusz Kamiński. Organizatorami byli Stowarzyszenie w Rękach Młodych, prezes Delfina Jan Rozentalski i Szkoła Podstawowa w Koszelewach. I na dzisiaj to już wszystko, drodzy Państwo. Dziękuję za uwagę, a żegnamy się tradycyjnie hasłem: Ukraina ciągle walczy. Chwała Ukrainie. Do widzenia Państwu.